Witajcie na kanale Bankowe ABC. Zapraszam na kolejny film. Tym razem zajmiemy się bardzo poważnym tematem. Mowa o czymś, co już za chwilę, bo od 2026 roku wpłynie na dosłownie każdą polską firmę. Chodzi o wdrożenie krajowego systemu e-faktur. I żeby było jasne, to nie jest jakaś tam drobna zmiana w przepisach. To jest, no cóż, prawdziwa rewolucja w fakturowaniu. Taka, na którą każdy, ale to każdy przedsiębiorca musi się przygotować.
Właśnie. Warto zadać sobie to pytanie już teraz. Czy firma jest gotowa? Mówimy o zmianie, która dotknie absolutnie każdego aspektu działalności. Od tego, jak wystawiamy fakturę, przez jej księgowanie, aż po moment, kiedy otrzymujemy płatność. Czasu na przygotowania jest naprawdę coraz mniej, a ignorowanie tego tematu? Cóż, może się skończyć bardzo boleśnie. Żeby zrozumieć skalę, spójrzmy na tę liczbę. Prawie 3 miliony. Tyle polskich firm, niezależnie od tego, czy to mała działalność, czy wielka korporacja, będzie musiało dostosować swoje działanie do wymogów krajowego systemu e-faktur. To jest zmiana, od której po prostu nie ma ucieczki. No dobrze, to zacznijmy od samych podstaw. Czym tak właściwie jest ten cały krajowy system e-faktur? Bo to jest coś znacznie więcej niż tylko jakieś nowe oprogramowanie. To jest centralna, rządowa platforma, która stanie się obowiązkowym pośrednikiem we wszystkich transakcjach między firmami. A sercem tego systemu jest coś, co nazywa się fakturą ustrukturyzowaną. I to jest kluczowe, żeby to zrozumieć. To już nie jest ładny obrazek jak PDF czy kartka papieru. Prawdziwym, prawnie wiążącym dokumentem staje się sam plik z danymi w formacie XML. Co więcej, każda taka faktura, zanim trafi do naszego kontrahenta, musi najpierw przejść przez serwery Ministerstwa Finansów i zostać przez nie zaakceptowana. To jak w takim razie będzie wyglądać ta cała podróż faktury? No cóż, proces zmienia się diametralnie. Najpierw firma tworzy fakturę w formacie XML, potem wysyła ją nie do klienta, a prosto do centralnego systemu państwowego. Tam dokument jest sprawdzany i dostaje swój unikalny numer i dopiero w tym momencie uznaje się go za dostarczony. Nasz kontrahent nie czeka na maila, on sobie tę fakturę pobiera bezpośrednio z systemu, a na koniec państwo samo archiwizuje dokument przez 10 lat, więc ten obowiązek spada z barków obu firm.
Chciałbym tu wyjaśnić jedną bardzo ważną rzecz. Nie mylmy krajowego systemu e-faktur z platformą elektronicznego fakturowania. To drugie rozwiązanie służy tylko i wyłącznie do obsługi zamówień publicznych. Krajowy system e-faktur jest natomiast systemem dla wszystkich, dla całego rynku komercyjnego. To są dwa zupełnie różne światy.
Skoro wiemy już, z czym mamy do czynienia, przejdźmy do konkretów. Kogo dokładnie dotyczy ten obowiązek i, co najważniejsze, jakie są kluczowe daty, których absolutnie nie można przegapić, bo tutaj przepisy są już bardzo precyzyjne.
Kogo więc obejmie obowiązek korzystania z krajowego systemu e-faktur? Mówiąc krótko, prawie wszystkich. Mówimy tu o podatnikach VAT z siedzibą w Polsce, nieważne czy są to podatnicy czynni czy zwolnieni. Jednoosobowe działalności? Tak. Wszelkiego rodzaju spółki? Oczywiście. Nawet firmy zagraniczne, jeśli tylko są w Polsce zarejestrowane dla celów VAT. Są oczywiście jakieś wyjątki, ale lista jest krótka. Chodzi głównie o faktury dla osób prywatnych, czyli tak zwaną B2C, czy na przykład bilety, które traktujemy jak faktury.
A jak wygląda kalendarz tego całego przedsięwzięcia? Terminy są już znane i trzeba je sobie dobrze zapamiętać. Zaczynamy 30 września 2025. Wtedy rusza finalne środowisko testowe, gdzie będzie można wszystko sprawdzić. Potem idzie już ostro. 1 lutego 2026 to data dla największych graczy, tych z obrotem powyżej 200 milionów złotych. I uwaga, bo zaledwie 2 miesiące później, 1 kwietnia 2026, do systemu musi dołączyć cała reszta. Wszyscy. Jest tu jednak pewien oddech. Cały 2026 rok to okres przejściowy, nie będzie kar. Ale, i to jest kluczowe, od 1 stycznia 2027 roku taryfa ulgowa się kończy i wchodzą sankcje.
No dobrze, ale każda tak wielka zmiana ma zawsze dwie strony medalu. Są korzyści, ale są i wyzwania. I warto wiedzieć, że wdrożenie krajowego systemu e-faktur to nie jest tylko narzucony z góry obowiązek. To może być też naprawdę dobra okazja, żeby przyspieszyć cyfryzację i poukładać wewnętrzne procesy.
Zacznijmy od plusów. Ten najważniejszy to chyba szybszy zwrot VAT. Termin skraca się z 60 do 40 dni, co na pewno poprawi płynność finansową. System otwiera też drzwi do naprawdę głębokiej automatyzacji w księgowości. Można wreszcie pozbyć się ręcznego wprowadzenia danych. Do tego dochodzi oszczędność, bo znika problem archiwizacji faktur. Zyskujemy też większe bezpieczeństwo i potencjalnie łatwiejsze kontrole w przyszłości.
Ale żeby nie było tak różowo, są też wyzwania. Prawie na pewno wdrożenie będzie się wiązało z kosztami albo aktualizacji oprogramowania, albo zakupu nowego. To także czas i pieniądze poświęcone na analizy, wdrożenie i szkolenia ludzi. System po prostu wymusza poukładanie od nowa obiegu dokumentów i, co najważniejsze, narzuca absolutną dyscyplinę. Tutaj nie ma miejsca na błędy, system jest dla nich bezlitosny. Skoro znamy już teorię, to przejdźmy do praktyki. Jak się za to wszystko zabrać? Jak skutecznie wdrożyć krajowy system e-faktur? Myślę, że kluczem jest podzielenie tego na mniejsze, przemyślane kroki. To pozwoli uniknąć chaosu i działania pod presją czasu.
Krok pierwszy, absolutnie podstawowym, to audyt. Trzeba dokładnie przeanalizować, jak dzisiaj wygląda fakturowanie w firmie. I to z obu stron, zarówno sprzedaży, jak i zakupów. Należy narysować mapę wszystkich systemów, które generują faktury i ustalić, kto za co odpowiada. Krok drugi to narzędzia. Mniejsze firmy pewnie na początku skorzystają z darmowych aplikacji rządowych, ale większe będą potrzebowały profesjonalnych, zintegrowanych systemów. Tu najważniejsze jest, żeby jak najszybciej złapać za telefon, zadzwonić do swojego dostawcy oprogramowania i upewnić się, że jest gotowy na krajowy system e-faktur. I od razu zaplanować testy.
Trzecia rzecz – formalności. Trzeba po prostu uzyskać dostęp do systemu. Jeśli ktoś prowadzi jednoosobową działalność, załatwi to profilem zaufanym. Ale spółki i inne podmioty muszą złożyć w Urzędzie Skarbowym specjalny formularz ZAW-FA, żeby nadać uprawnienia konkretnym osobom. I tego kroku naprawdę nie warto odkładać na ostatnią chwilę, bo urzędy mogą być pod koniec po prostu zakorkowane.
I wreszcie krok czwarty, czyli plan B. Bo jak każda technologia, ten system też może mieć awarię. Trzeba więc przygotować i przećwiczyć procedury na wypadek, gdyby zabrakło internetu albo gdyby sam system Ministerstwa Finansów przestał działać. Przepisy przewidują takie sytuacje, ale każda firma musi mieć gotowy, sprawdzony plan działania.
No dobrze, a co jeśli ktoś się nie dostosuje? Co wtedy? Jak już mówiłem, rok 2026 to taki okres przejściowy, bez kar. Ale od 1 stycznia 2027 roku urzędy skarbowe dostaną do ręki narzędzie w postaci naprawdę dotkliwych sankcji finansowych.
Te kary zaprojektowano tak, żeby omijanie systemu było po prostu nieopłacalne. Jeśli mamy fakturę z VAT-em, kara może wynieść nawet 100% kwoty tego podatku. A w przypadku faktury bez VAT-u sankcja może sięgnąć aż 18,5% całej kwoty na fakturze. To są naprawdę poważne pieniądze.
Podsumowując, Krajowy System e-Faktur to zmiana, której nie da się uniknąć. To najgłębsza transformacja w polskim fakturowaniu od wielu, wielu lat. I myślę, że warto na to spojrzeć nie tylko jak na nowy obowiązek, ale przede wszystkim jak na potężny impuls do cyfryzacji, który zmusi firmy do modernizacji.
Tak naprawdę kluczem do sukcesu jest to, żeby zacząć działać już teraz. Nie czekać, potraktować ten czas jako szansę na przemyślane zmiany. Ostatecznie wszystko sprowadza się więc do jednego pytania. Czy krajowy system e-faktur będzie dla firmy tylko kosztownym obowiązkiem, czy może jednak szansą na zdobycie realnej przewagi na rynku? Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Po więcej szczegółów zapraszam do artykułu na blogu Bankowe ABC. Na blogu znajdziecie również więcej przydatnych informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia.